Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Tarocie Tygodniowym od dwudziestego czwartego do trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, żeby oprócz znaku słonecznego sprawdzić swój ascendent, księżyc oraz Wenus, bo być może właśnie te elementy Waszego portretu urodzeniowego, przepraszam, jest bardzo późno, jest prawie trzecia w nocy. Być może właśnie te elementy portretu urodzeniowego będą Wam bardziej rezonować niż znak słoneczny. No i oczywiście zapraszam na mój Instagram, gdzie jest oferta, em, którą e, mam dla Was, e, i zapraszam do zapisów na horoskop na sierpień. Moje drogie baranki, mam takie poczucie, że Wy sobie e, kreujecie negatywnie swoją rzeczywistość, dlatego że moje drogie baranki to są typowe drama queens, e, a poza tym, e, z tego co widzę, często patrzycie bardzo negatywnie na e, życie, jakie prowadzicie, chociaż ja widzę, że gdyby było mniej tego negatywnego myślenia, to by to wyglądało o wiele lepiej. I ja tutaj widzę, że generalnie w tym tygodniu jest dużo nerwów, dużo jakichś konfliktowych energii. Mm. Może być jakiś konflikt z jakąś osobą bardzo, bardzo taki toksyczny, który może sprawić, że kontakty z jakąś osobą się zatrzymają, albo uwaga, Wy możecie zrezygnować z jakiejś pracy i iść do kolejnej, ok? Jakby tutaj widać bardzo dużo negatywnych emocji, zerwanie jakiejś relacji, zerwanie, nie musi być to zerwanie stricte relacji uczuciowej, chociaż może być, ale też bardziej zerwanie relacji na zasadzie pracodawca-pracownik, zerwanie relacji pracowniczej. Widać tutaj brak poczucia bezpieczeństwa, ale ja takie mam poczucie, wiecie co, jest retrogradacja Wenus i niektóre rzeczy muszą się rozsypać, żeby zaczęły się nowe, więc tutaj jakby przygotujcie się. Co jeszcze? Jeżeli jesteście w romansie, to, to wiecie, jak to się może skończyć. Byki, wy również lecicie po prostu z grubej rury, tak jak barany, dlatego że w sytuacjach zawodowych ja tutaj widzę dwie propozycje i je, je, w ogóle to wygląda bardzo, bardzo y, tak pod kątem pracy, ok? Bo jeżeli chodzi o relacje uczuciowe, to ja bym powiedziała bardziej jest przeżywanie czegoś, odejścia albo separacja z kimś, takie niedogadanie, no różne mogą być powody. Mógł, u niektórych byków mogło być ostatnio tak, że nawet ktoś odszedł dosłownie do innego świata i tutaj pokazuje się po prostu żałoba, tak? Ale nie, rozstania nie mają jednego imienia i, i różnie wyglądają, tak? Więc wiadomo, ale w sprawach zawodowych mam takie poczucie, że możecie z, chciałam powiedzieć z głupoty, dobra, powiedzmy grubo, z głupoty odrzucić jakąś fajną propozycję, ok? Ona może być odrzucona przez Was w tym tygodniu, Wy nie będziecie się zbyt pewnie czuć, żeby ją przyjąć w ogóle. Ja mam takie poczucie, że przychodzi coś nowego, a Wy tego nie bierzecie i mam poczucie, że Wy możecie żałować. Kochane bliźnięta, powiem tak, o, najpierw partnersko. E, mam poczucie, że będą tutaj panie bliźnięta, które będą w tym tygodniu czuć się bardzo samotnie, dlatego że partner pokazuje się jako osoba taka niedostępna, nieprzystępna, ze względu na to, że bardzo, bardzo dużo pracuje, tutaj nie ma go w domu, nie ma go przy Was, ewentualnie jeżeli Wy randkujecie, to tutaj jakby, no po prostu może być w tym tygodniu taki, bym powiedziała, dystans ze względu na tą pracę.
Inna strona tego rozkładu mówi mi o bardzo, bardzo głupim zakupie dokonanym w tym tygodniu. Zakupie, który, kurczę, nie dość, że wyczyści Wasz portfel, to na dodatek, żeby to odbudować, żeby odbudować ten budżet, to Wy będziecie się musieli, musiały dodatkowo narobić, ok? Jakby ja mam takie poczucie takiego głupiego zakupu, więc uważajcie na to, jak wydajecie pieniądze, bo jeżeli wydacie na coś, co nie będzie do zwrotu, na przykład bilet międzymiastowy na samolot, no to wiadomo, o co chodzi, tak? Ale w ogóle no, widać tutaj przede wszystkim takie zubożenie w tym tygodniu, em, na takiej zasadzie, że po prostu no, durny zakup. E, co jeszcze mogę powiedzieć? Bliźnięta, które poszukują pracy, może być w tym tygodniu trudniej, uważajcie na swoje pieniądze. Em, jeszcze sobie to powiem do tej ostatniej karty, która tutaj jest. O co to chodzi? Słuchajcie, jeżeli cierpicie po jakiejś sytuacji z przeszłości, to pora tutaj już te łzy otrzeć i wyjść z tej żałoby, z tego zawieszenia, bo to Wam po prostu nie służy. Moje drogie raki, pierwsza sprawa, zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, nie tylko to fizyczne, ale i psychiczne, dlatego że w tym tygodniu pokazujecie się totalnie bez formy. Ja widzę, że jest coś, co po prostu się za Wami ciągnie, tak jakieś choróbsko, to choróbsko się ciągnie, to trzeba po prostu wyleczyć, dlatego że jeżeli Wy tego nie wyleczycie, to po prostu Wam się pogorszy, ok? Co dalej? Bardzo dużo tutaj jest męskiej energii. Mężczyzna, który jest manipulantem, to po pierwsze, mężczyzna, który jest cwany, mężczyzna drugi, który więcej gada niż robi. Słuchajcie, trzeci, <laughs> to będzie hit naprawdę, zaraz powiem trzecią wersję. Trzeci, który z kolei idzie do Was tutaj z jakimiś zalotami, a czwarty, uwaga, czwarty mężczyzna, mężczyzna, z którym możecie mieć konflikt, który, który jakby powiedzieć, no, ucieka odpowiedzial- od odpowiedzialności, ale mogą być to dosłownie jakby cztery twarze jednego faceta. Na takiej zasadzie manipuluje Wami, żeby uzyskać coś, uzyskać, dajmy na to, waszą przychylną, wasze przychylne spojrzenie, dłoń <laughs> i żeby uciec od tej odpowiedzialności. On jest cwany, więc jakby pamiętajcie, wyostrzajcie w tym tygodniu zmysły, obserwujcie i nie dajcie się dziadowi. Moje drogie lwy, Wy będziecie mieć specyficzny przekaz, on nie będzie dla każdego. Przede wszystkim widzę tutaj pana i panią, które, parę, którą dzieli odległość, ok? Widać, że pani jest tutaj kobietą przy rodzinie, może być matką, może być czyjąś żoną, to jest kobieta przy rodzinie i generalnie pokazuje się tutaj opcja kontaktu w tym tygodniu, tak? Tylko jakby jest to kontakt ukryty, wiadomo. I ja widzę, że któraś ze stron nie może się wyleczyć. Ja mam takie poczucie, że to bardziej panowie w tej relacji, niezależnie od znaku czy lwy, czy inne znaki, nie mogą się wyleczyć, dlatego że tutaj wręcz te karty krzyczą, tak, o, o tych trudnościach z dźwiganiem po prostu tej sytuacji, jaką Wy macie tutaj. Dosłownie jest takie nie dawanie sobie innej opcji, a jakby tutaj nowy początek, on po prostu już tutaj um, trzęsie się za rogiem i mówi weź mnie, weź mnie. Dosłownie ten nowy początek mówi Wam, żebyście po prostu ten nowy początek wzięli, wzięły. Nawet nie tyle co nowe życie, ale nowa praca, coś, co pozwoli Wam od tego odetchnąć. Ja sobie w ogóle wezmę radę dla Was, bo ten rozkład jest po prostu taki mocno... Oj, przepraszam. Jest prawie trzecia. Jest mocno bratnio-duszowy, twin flame'owy i zobaczymy sobie, moi drodzy, jaką karty mają radę dla lwów na tą sytuację. Pokazała się w ogóle przed chwilą karta gwiazdy. Ona się wysunęła tutaj z rozkładu, biorę ją. Jakby tutaj przede wszystkim widać, że kosmos no, ma nad tobą, e, ma, nad, ma, kurczę, patrzy na ciebie i ciebie chroni, tak? Ale e, kurczę, jakby może to będzie bardziej taka mm, otucha dla osób, które faktycznie na kogoś czekają, dlatego że to jest taki, bym powiedziała, przekaz, że kurczę, tak, to jest ta osoba, okej. I tutaj jakby nie bój się, wszystko będzie dobrze i jakby kosmos, patrzę się w lusterko, żeby widzieć, jakby kosmos tutaj chroni ciebie, patrzy na ciebie, Bóg, kosmos, w cokolwiek wierzysz, patrzy na ciebie i, i, i tutaj nie bój się, bo to, o czym marzysz, to, czego chcesz, będzie, tylko może w innej formie albo po prostu nie teraz, więc głowa do góry. Moje drogie panienki, słuchajcie, tutaj będą dwie wersje rozkładu. Powiem najpierw pierwszą wersję. Panienki, które czekają, pierwszą wersję, to będzie bardzo krótkie. Panienki, które czekają na powodzenie w jakiejś sprawie sądowej z, z jakimś facetem, Wam się uda. Wam się uda, chociaż on będzie tutaj, słuchajcie, kombinował, jakby tutaj utrzeć Wam nosa, jakby Wam tutaj zaszkodzić, albo jak to zrobić, żebyście czegoś nie dostali, nie dostały, zwłaszcza e, jeżeli chodzi o alimenciarzy i pseudotatuśków, którzy po prostu e, o dzieci dbają tylko w oczach rodziny, bo opowiadają jakieś pierdoły. E, słuchajcie, tutaj w radzie jest to, żebyście się nie poddawali, nie poddawały, bo tutaj jakby ta sprawiedliwość jest po waszej stronie, tak? I w końcu jakby nastąpi, przyjdzie coś nowego, tak? Przyjdzie odświeżenie, wstąpi w was nowa, świeża energia, albo wpadnie wam do głowy jakiś pomysł, jak sobie z tym poradzić. E, co dalej? Jeżeli tutaj między wami a jakąś osobą doszło do bardzo mocnego spięcia, albo coś się wydarzyło takiego między wami bardzo trudnego, to tutaj widać to, że przyjdzie moment, w którym nastąpi albo dogadanie się, albo pojednanie, albo pogodzenie, jak zwał, tak zwał. W każdym razie widać, że i jakby, ja bym powiedziała, wy bardzo cierpicie, ale nie mogę powiedzieć, że druga strona nic nie czuje w tej sytuacji, bo jakby, wiecie, mężczyźni bardziej odreagowują to, nie wiem, pracując więcej, tak? Ale ja widzę tutaj, że ewidentnie jakby gdzieś tam dla tego człowieka świat się zatrzymał, dlatego że po prostu no, nie ma was, nie ma tutaj między wami żadnej interakcji. Tutaj nawet, tak jak powiedziałam, tą radę do kobiet, które czekają na rozwiązania sądowe, wy też macie patrzeć pozytywnie na, yy, po prostu patrzeć pozytywnie, myśleć pozytywnie. Yy, Po prostu wykreować sobie w głowie ten pozytywny scenariusz, którego chcecie. Moje kochane wagi, jeżeli Wy na coś długo czekaliście, czekałyście, to to do Was przychodzi. Jak rozkładałam te karty, to pierwszą myśl miałam i to przy drugiej karcie, że tutaj będzie wybieranie miejsca podróży, miejsca, w które będziecie się chcieli, chciały wybrać. Jak już kończyłam ten rozkład, bo ja mam swój własny autorski rozkład, ja nie korzystam z takich, wiecie, wyuczonych, nie korzystam z rozkładów z książek. Jak zobaczyłam ostatnią kartę, to mówię, no kurczę, tak, podróż jak się masz, naprawdę. I tutaj przede wszystkim macie w tym tygodniu zachować cierpliwość, dlatego że <clears throat> no fajnie to wygląda. Widać, że tutaj będzie wybór, wybór razem z ukochaną osobą albo z jakąś osobą, która jest do Was bardzo, bardzo miło nastawiona. I powiem jeszcze jedno, tylko sobie dołożę tej rady, bo to jest takie... Dobra, okej. Okay. I, I słuchajcie dalej, jakby będzie tutaj takie, bym powiedziała, wybieranie ofert, która jest korzystniejsza, lepsza, dosłownie, ale widzę tutaj podróż, tak, i tutaj jakby dopiero przygotowywanie się do tej podróży, więc jak ktoś czeka na upragnione wakacje, to w końcu. Ale jaka jest rada? Słuchajcie, tutaj widać generalnie rzecz biorąc, że Wy, no, jakby to powiedzieć, mniej kasy macie niż zwykle. Jakby tutaj mm, pozwólcie się wyręczyć ukochanej osobie, tak? Pozwólcie się wyręczyć ukochanej osobie, jakby nie przejmujcie się tym, że nie wiem, może nie ma kasy. Tutaj zawsze kasa jest, zawsze kasa się znajdzie przede wszystkim. Wiecie co, ja mam właśnie takie podejście, że nawet jeżeli są trochę trudniejsze chwile, to wiem, że zawsze mm, te pieniądze się pojawią, nie wiem, wpadnie mi jakieś dodatkowe zlecenie, ktoś na przykład przyjdzie na rozkład i tak dalej, i tak dalej, więc kasa zawsze jest w obiegu. E, jeszcze tylko dołożę jakąś radę taką, mhm, okej, jakby patrzcie pozytywnie i, i starajcie się nie siedzieć w takiej energii braku, ok, bo jeżeli wy będziecie siedzieć w energii braku na takiej zasadzie, ojejku, nie mam, e, potrzebuję i w ogóle to, słuchajcie, jakby mm, wszechświat was słucha, tak? Uważajcie na słowa, uważajcie na to, co myślicie, co mówicie i warto myśleć o, o sobie w takim kontekście, że naprawdę jest się obfitym finansowo, obfitym materialnie, że niczego Wam nie brakuje i że naprawdę macie wszystko. Także słuchajcie, życzę Wam udanych wyborów i fascynujących podróży. Wiecie co, Skorpiony, jak spojrzałam na te karty, to pierwsza myśl już przy wykładaniu była taka, że to będzie do osoby, która nie czuje opieki z góry, nie czuje opieki przodków, opiekunów, kogokolwiek, ale nie czuje tej opieki dosłownie. I jakby tutaj jest taka, bym powiedziała, walka o zainteresowanie wszechświata wami. Dosłownie, to jest na, na takiej zasadzie, że halo, widzi mnie ktoś, spójrz na mnie, ja tu też jestem, jakoś inni mają tutaj tych opiekunów i w ogóle, a ja to co, rozumiecie, na tej zasadzie. Jakby widać tutaj przede wszystkim to, że skorpiony, do których mówię, chciałyby się poczuć po prostu jak panie, panowie swojego losu. Tutaj gdzieś jesteście w takiej energii braku, przejmujecie się pieniędzmi, a tutaj widać w radzie, że wy macie się tym nie przejmować i macie po prostu myśleć pozytywnie, tak? Nie możecie tkwić w energii braku. Musicie, pamiętajcie, że naprawdę kontroli Myśli, które się ma, da się nauczyć, tylko że po prostu trzeba to trochę wysiłku włożyć, ale to jest do zrobienia. A chodzi o to, żebyście myśleli o sobie dobrze i jakby widać, że to do Was przyciągnie same fajne rzeczy. Co jeszcze? Jeżeli jesteś szefem, szefową, to tutaj widać mnóstwo kontaktów, wiadomości w tym tygodniu, jakby dużo tego przyjdzie, ale jest jedno ostrzeżenie, nie wydawaj na głupoty w tym tygodniu pieniędzy, dlatego że wyczyścisz sobie szybko portfel, dobra? Czyli te takie uważne e, rozporządzanie pieniędzmi. Co jeszcze bym mogła powiedzieć? Tutaj się pokazuje kontakt ze strony mężczyzny, aczkolwiek kontakt wymuszony, dosłownie, na takiej zasadzie, em, na takiej zasadzie zauważ mnie, zauważ mnie, ok? Jeszcze ewentualnie biorę pod uwagę jedną rzecz, tylko sobie dociągnę kartę. Mhm. Jeżeli przejmujecie się tym, że jakiś facet się do Was nie odzywa, on się odezwie. Tylko tutaj tak samo proszę ćwiczyć pozytywne myślenie, zwłaszcza skorpiony, bo skorpiony to po prostu królowie i królowe takiego, bym powiedziała, bycia w lękach. Moje drogie strzelce, jeżeli macie wagę w swoim portrecie urodzeniowym albo macie do czynienia z jakąś osobą spod znaku wagi, zajrzyjcie sobie na to czytanie dla wagi, bo to będzie, no bardzo mocno się to tutaj pokazuje, bo tutaj się pokazuje kobieta bez pieniędzy, kobieta, która ma gorszą sytuację finansową i wy jako faceci, którzy w końcu, faceci, jeżeli mówię do mężczyzn, to widać, że wy tutaj e, przynosicie tym kobietom coś fajnego. Tutaj jest wybór e, między jakimiś opcjami dotyczącymi podróży, no mówię, no bardzo te czytania dwa ze sobą rezonują i pokazuje się podróż, nowa przygoda, jakiś nowy etap, fantastycznie. I teraz tak, mężczyźni będą tutaj chcieli zaskakiwać kobiety, ale mężczyźni się pokazują tutaj tak, że e, mówię oczywiście do mężczyzn strzelców, albo jeżeli jesteś panią strzelcem, to tutaj możesz mieć do czynienia z facetem, który e, czuje się jak osoba, która nie mogła ci do tej pory nic zaoferować, a teraz bach, przychodzi z propozycją. Ale będzie też taka gorsza strona tego, dlatego że teraz powiem przesłanie do kobiet, które mogą mieć <clears throat> jakiś spór sądowy wręcz z jakimś mężczyzną i tutaj trzeba by było wybrać jakąś opcję, która będzie dla Was lepsza, ale tutaj widać, że prawo jest po Waszej stronie, mimo to wybierajcie dobrze. Tutaj mam poczucie, że trzeba będzie po prostu typa przechytrzyć, ale spokojnie, musicie jeszcze trochę wytrzymać, musicie być cierpliwe i wszystko się uda. Naprawdę, słuchajcie, sprawiedliwość stoi po Waszej stronie, więc musi być tylko dobrze. Moje drogie koziorożce, Wy pokazujecie się jako osoby, które wychodzą z takiego chronicznego zmęczenia, więc bardzo fajnie. I tutaj też w ogóle jakieś podróże się pokazują, więc wow. Co dalej? Wydawanie pieniędzy na przyjemności i tak dalej, ale przychodzi pod koniec tygodnia albo w środku tygodnia, jak po prostu zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Informacja od jakiejś kobiety albo jakaś trudna sytuacja związana z jakąś kobietą, ok? Trudna sytuacja związana z jakąś kobietą, trzeba tu będzie podjąć jakieś mądre decyzje. Mogą być to sytuacje związane z jakimiś umowami, sytuacje prawne. Jeżeli ktoś dla Was pracuje, to ta osoba może się bardzo denerwować, tutaj trzeba będzie tą osobę wesprzeć. Co jeszcze? Tutaj widać, że sprawa, która do Was przyjdzie, może Was troszeczkę, że tak powiem, striggerować. Może być to na zasadzie, że będzie to dla Was wykańczające, dlatego że um, no po prostu będzie to dla Was wykańczające, tak?
Ale tutaj, no mówię, macie zachować spokój, macie zachować spokój w tej sytuacji. Ponadto jeszcze biorę pod uwagę jedną rzecz, że w niektórych sytuacjach mogą być wręcz takie bardzo hardkorowe sprawy na zasadzie sądzenia się z kimś, sądzenia się z kimś, ale spokojnie, wasze zdrowo-rozsądkowe, chłodne podejście was po prostu uratuje. Jeszcze tylko patrzę na to i tak przyszło mi do głowy, jeżeli bierzecie pod uwagę czyjeś działania, takie bym powiedziała, nawet magiczne, Okay. Ja, słuchajcie, jak czytam tak dla ludzi, to jakby staram się unikać takich, takiego cudowania, ale patrzę na to i przychodzi mi do głowy, że może być tutaj ktoś, kto będzie miał do czynienia z kimś, kto będzie miał taką zdolność trochę, słuchajcie, jakby takiego mm, czarowania tą rzeczywistością i takiego, bym powiedziała, kradzieży waszej energii, ok? Zwróćcie na to uwagę, to będzie bardzo, bardzo ważne. Moje drogie wodniki, wasze czytanie będzie bardzo, bardzo szybkie, bardzo takie, bym powiedziała, klarowne. Ja generalnie widzę tutaj, że wy jesteście w sytuacji, dla was to jest sytuacja bez wyjścia. Wy tak sobie tutaj w głowie poukładaliście, poukładałyście. No słuchajcie, niezależnie od waszej płci, albo tutaj będzie stresowanie się jakąś kobietą, tak? I to na takiej zasadzie, że nie wiecie, jak wyjść z danej sytuacji, ok? I tutaj będzie trudno, bo dla was to będzie sytuacja bez wyjścia, że już po prostu kaplica. Ale nie, absolutnie wszystko będzie dobrze. Ja zaraz powiem dlaczego. Druga opcja, biorę pod uwagę, że jesteś kobietą, która ma bardzo, bardzo poważne problemy finansowe. I teraz tak, widać, że sytuacja rozwiąże się pod koniec tygodnia albo w ogóle w środku tygodnia, od środka tygodnia do końca tygodnia pozytywnie na Twoją korzyść, dlatego że tutaj pojawi się albo opcja nowej pracy, opcja nowego zarobku, albo będzie jakiś taki wybór, może ktoś Ci podać pomocną dłoń, mhm, co sprawi, że ta sytuacja finansowa się zdecydowanie ustabilizuje. I pod koniec tygodnia widać jak najbardziej zadowolenie, stabilną sytuację rodzinną, spokój, więc wodniki, głowa do góry, wszystko będzie dobrze, naprawdę nie ma się czym martwić. Moje drogie ryby, pierwsza, pierwsza wiadomość, jeżeli Wy macie z kimś relację romantyczną, tutaj będzie dobrze. Ok, tutaj będzie dobrze. Ja bym powiedziała, że tutaj inne sytuacje pokazują się, tak bym powiedziała, na świeczniku, dlatego że, słuchajcie, pokazują się tutaj dwie męskie energie i one będą dość mocno obciążające. Ewentualnie pani, która jest w małżeństwie, może Ci być bardzo ciężko. Tutaj widać osobę, która czeka na Ciebie, która mm, Ciebie chce, jest gotowa na coś więcej i widać tutaj osobę, która, no kurczę, on nie pokazuje się źle, ale ja widzę, że Tobie jest z nim źle. Ok, z czego to wynika, jeszcze to dołożę. No z zakochania jakby, no jakby gdy, gdy człowiek się zakocha, to zupełnie inaczej postrzega wszystko, tak, i nagle ta nowa osoba wydaje się ideałem i w ogóle, i może faktycznie jest fajna, ale mm, jakby pamiętajcie, że nie idziemy do celu po trupach. Ja zawsze staram się moim dziewczynom i e, tutaj <laughs> chciałam powiedzieć moim chłopakom, ale e, osobom, którym robię karty, żeby nie szły do, po trupach do celu, bo to naprawdę wraca potem mm, po wielokroć. Nie, nie róbcie takich rzeczy. Co dalej? Generalnie ten tydzień pokazuje się w takim, przy takim napięciu emocjonalnym, ok? Pokazuje się bardzo, bardzo trudno i raczej tak bym powiedziała nerwowo, więc zwróćcie uwagę, jeżeli jesteś mężczyzną, to tutaj jakby mam takie poczucie, że Z Twojego otoczenia może jakiś mężczyzna odchodzić niedługo. Gdzieś się będziesz tutaj tym przejmował, na zasadzie kumpel i tak dalej. Co jeszcze mogę powiedzieć, jeżeli jesteś kobietą, to tutaj, jeżeli nie masz oparcia w swoim partnerze, bo nie wiem, poświęca dużo czasu pracy i w ogóle, to tutaj będzie przy Tobie druga osoba. Na zasadzie, wiesz, przyjaciel, ale pamiętaj, nie świruj tutaj, nie rób, wiadomo. No i to chyba tyle, rybki. Trzymajcie się i, i dbajcie przede wszystkim o swoją głowę, bo no rybki mają taką tendencję, żeby o tą głowę mniej dbać, a nawet się dobijać, bo lubią to. Także <laughs> trzymajcie się, pa!